Dzisiaj chciałbym zrobić unboxing modelu Roco. To jest Roco numer 54172. Jest to polski wagon w malowaniu Intercity w pierwszej klasy. Co prawda jest to wagon skrócony 1 do 100, a więc jego długość jest mniejsza niż powinna być. Niemniej jednak zauważyłem, że wagony skrócone o wiele lepiej sprawdzają się na tak zwanych tortach, czyli na makietach. A więc zajrzyjmy do środka. Stąd też zdecydowałem się go kupić ze względu na jego walory jezdne. Jak zwykle Roco bardzo dobrze pakuje te modele. W środku mamy przepiękny model. Możemy już tutaj zobaczyć, jak wygląda jego dach. Wszystkie detale, malowanie PKP Intercity, oczywiście szósta epoka i podwozie. Co do pewnych detali, tutaj z pewnością są bardzo wielkie uproszczenia, ale to nie o to chodzi. W tym przypadku nawet wnętrze jest o wiele lepsze niż wnętrze wyrobów Piko, które robi. Także myślę, że ten wagon będzie bardzo dobrze się sprawdzał na makiecie. Jestem z niego bardzo zadowolony. Myślę, że jakiś film na pewno z udziałem tego oto wagonu się pojawi. Oczywiście są tu jakieś drobiazgi jeszcze do montażu w środku, ale to już nie jest aż takie dla nas istotne. Na końcu, jak zwykle, fotografię tego modelu, więc serdecznie zapraszam do tego, aby subskrybować mój kanał.